Kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na moje mm, dzisiejsze czytanie. Dzisiaj zrobimy czytanie o jego, jej zamiarach, czyli tak naprawdę tutaj sprawdzimy, e, jakie zamiary ma wobec Was ta osoba, ten, ten mężczyzna, ta, e, ta kobieta, o której myślicie, którą być może kochacie, no, ta osoba, którą macie w sercu, którą, którą kochacie ogólnie, do której coś czujecie. Kochani, jeżeli ta osoba ma wobec Was jakiekolwiek zamiary, to Wy tego nie wiecie, bo i na pewno nie znacie jej zamiarów, bo ona tutaj e, mm, ukrywa przed Wami te zamiary, nie mówi Wam o swoich zamiarach. Możliwe, że ona też w ukryciu tutaj realizuje swoje zamiary. Możliwe, że ona już coś postanowiła, tutaj e, po, e, podjęła jakąś decyzję i to decyzję realizuje, wciela w życie. No właśnie. E, ja myślę, że po, po jakimś przemyśleniu tutaj, za zastanowieniu się, ona robi tutaj coś, być może wciela coś w życie, co sama wcześniej przemyślała. Ja mam wrażenie, że w jej głowie narodził się, pojawił jakiś nowy pomysł i ona ten pomysł zaczęła, on, ona ten pomysł zaczęła realizować. Być może też on, ona tak długo się za, zastanawiali, zastanawiała, zastanawiał nad podjęciem tutaj e, jakiejś decyzji, bo sam tak naprawdę nie wiedział, co robić. Być może jak to, jak to zrealizować. No właśnie, jak te, co zrobić, jak te zamiary e, tutaj e, zrealizować. Tutaj e, możliwe, że on Tutaj będzie dążył do, do podpisania, dojdzie do podpisania, do zawarcia jakiejś umowy. Być może wy tutaj formalnie zawrzecie związek małżeński. No właśnie, może, no właśnie, on dąży tutaj do zawarcia z wami związku małżeńskiego, przynajmniej tutaj w sposób e, formalny. E, możliwe, że też chodzi o e, mm, przysposobienie dziecka, przyjęcie, przyjęcie jakiejś opieki tutaj e, prawnej nad, nad dzieckiem, zostanie opiekunami prawnymi jakiegoś dziecka. E, całkiem możliwe, że on chce, żebyście ad-, razem adoptowali dziecko, a jeżeli on ma, y, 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 on ma dzieci bądź dziecko, to on chce, żebyście formalnie stali się rodzicem, opiekunem tego dziecka. No właśnie, tutaj jest adopcja. Całkiem możliwe, że on będzie dążył do, do jakiejś adopcji. Możliwe, że on chce tutaj, no właśnie, on chce zawrzeć związek formalny, ale przed zawarciem tego związku formalnego chce się zabezpieczyć jakoś umowo. No właśnie, przed, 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 przed zra-, chodzi tu o przed zranieniem emocjonalnym, uczuciowym, być może przed jakimś roz-, rozstaniem, przed, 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 przed odejściem, przed jakimiś kłamstwami, przed jakimiś manipulacjami. Tu chodzi przede wszystkim o możliwe, że ponieważ on ma z-, złamane serce, on chce tutaj wejść z wami w relację, związek, ale on chce też się uczuciowo tutaj e, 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 emocjonalnie zabezpieczyć w jakiś sposób formalny, jakoś umowo, jakimś kontraktem. No właśnie, tutaj, e, e, kochani, On tu też chce spełniać swoje marzenia. Całkiem możliwe, że on chce też spełnić nie tylko swoje marzenie, ale również i wasze marzenie. Tutaj o, o związku, jeżeli wy marzycie tutaj o, o, o relacji, o związku małżeńskim, to on to marzenie chce spełnić. Możliwe, że on też chce tutaj spełnić swoje marzenie. No właśnie, możliwe, że on marzy o, tutaj o związku, o relacji z wami. No właśnie, tutaj e, będzie e, jakaś radość, jakieś szczęście, jakieś <laughs> no, wesele. Wy będziecie się radować, wy będziecie się weselić, wy będziecie szczęśliwi i będzie też powód do tej, do tej radości, tutaj do tego szczęścia. Tak jak mówiłam wcześniej, albo wy zostaniecie, ja mam wrażenie, że wy założycie rodzinę, za, z, przynajmniej formalnie tutaj założycie rodzinę, stworzycie rodzinę, możliwe, że adop, ab, a, adop, adoptujecie albo przyswoicie tutaj dziecko. No właśnie, on chce stworzyć trwały związek. No właśnie, coś, co będzie trwałe i tak naprawdę ciągłe. No właśnie. Albo możliwe, że jeżeli wy byliście w jakimś związku, na przykład związku y, małżeńskim, to on chce tutaj ten związek kontynuować. Y, kochani, y, Was połączy miłość bezwarunkowa. I tu e, niewątpliwie, e, e, no właśnie, niewątpliwie pojawią się dzieci, bo wy tę miłość, tę miłość, te uczucia, które macie w sobie, będziecie of, o, o, ofiarować, czy też obdarowywać siebie nawzajem, ale tutaj również tą miłością będziecie obdarowywać dziecko, czy też dzieci. Tutaj będziecie to, to miłością, czyli będziecie kochać nie tylko siebie nawzajem, ale tutaj będziecie kochać swoje dziecko bądź dzieci. Kochani, Na dzisiaj to koniec. Żegnam się z Wami, kochani. Na koniec chciałabym Wam powiedzieć jedną rzecz, że te czytania, które robię dla Was, one nie będą się pojawiały codziennie, tak jak się pojawiały do tej pory, bo niezależnie od tego, kiedy je, od, kiedy je odsłuchiwaliście, to ja je robiłam praktycznie codziennie. One się pojawiały każdego dnia. Teraz yy, z powodu tego, że doszły mi inne obowiązki, yy, to za bardzo nie mam też czasu na to, żeby yy, robić te czytania yy, codziennie, każdego dnia. Będę je robiła co drugi dzień i one będą się pojawiały tutaj wieczorami na moim kanale i kochani, zapraszam Was również bardzo serdecznie na moje, moje, moje czytania. No i oczywiście do odwiedzania mojej strony na, na Facebooku, gdzie również znajdziecie, gdzie również znajdziecie moje czytania. Głównie to są czytania na Facebooku. Głównie możecie znaleźć czytania tygodniowe, będą się też pojawiać czytania miesięczne, tam były też ty, ty, tygodniowe i miesięczne przesłanie od kryształowych e, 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 aniołków. No i oczywiście lustro uczuć, które będą się, będzie się pojawiało co, co drugą niedzielę. Kochani, dziękuję Wam również za, za polubienia, komentarze oraz, oraz su, su, subskrypcje. Subskrypcje.